No siemano, <laughs> z racji z tego, że tutaj nowe kapsułki wychodzą do CS-a, to nie mógłbym was zostawić bez openingu. Dobra, na szybko otwieramy. Kupię z każdej partii po 12 kapsułek. Mamy wszystkie. 36 kapsułek do otwarcia. Uff, oby coś dobrego poszło, coś wspaniałego, żebym tylko mógł. Nawet jakiś holo celuję, kurde, te Virtusy szczególnie holo. Wcześniej już... Oj, tutaj świetnie się zaczyna. Kurde, nie wiem, ile ona jest warta, ale myślę, że około 10 zł. Na szybko sobie sprawdzę. O, jak pięknie jest, gadłem. No ale kurde, coś wspaniałego te naklejki wyglądają. Piękne. Zobaczymy, jak będzie się na broni prezentować. <laughs> No kurde. To akurat nie najgorzej, chociaż kolorystycznie może pasuje troszeczkę. Dobra, lecimy dalej szybko. O, złota tam uciekła. Kolejna złota. Aj, mogłaby być ta holo PGL-u. O, tu się tak nie rozpędzam jeszcze ze skrzynkami. Ju, Astralis złota. Jo pierdziel! Movie Star Riders holo, 10 zł to jest warte. No i to jest też jedna z ładniejszych naklejek. Na przykład tu na emeczkę pięknie się prezentuje. Tak samo na kałaszka. Musiałbym coś chyba tu zdrapać. Było git, ale na razie nie chcę. To zostanie i pewnie to będzie gdzieś naklejone na MK albo jeszcze się zobaczy. Lecimy dalej. Ale tej drużyny to nawet nie znam. Pain Gaming. Żeby tylko się odrobiło, będzie koks. Te zwykłe to nawet nie sprawdzam cen, bo to są grosze warte. To po 20 groszy niektóre, a niektóre nawet jeszcze mniej. O, a tu uciekły takie fajne naklejki. No, dalej jest Movie Star Riders, tym razem zwykła. I jest kolejna holo. Dobrze, że te holo trafiają. Nie wiem, ale co do niektórych, to holo są droższe od folii. Bo po prostu ładnie wyglądają. No tu szkoda, że ta folia nie dropa, to by my wtedy sobie porównali ich cenę.
Mouse Esports. Szkoda, że się ich logo zmieniło. Średnio wygląda teraz. Kiedyś to było fajne. O stój! Pięknie! Druga ta naklejka. Nie no, wspaniale, kurde. Ja się już cieszę. I to była ostatnia właśnie z tej kolekcji. Teraz lecimy z kolejnymi naklejkami. Tu celujemy w te Virtusy. Są wspaniałe po prostu. I tak samo Copenhaga Flames. To jest no najładniejsze. Te dwie naklejki są stąd. Najbardziej mi się widzą. Co tu jeszcze jest fajnego? O, Tylo. To Tylo to będzie cenowo pewnie drogie, chociaż zależy też od jakości. Zwykłe Virtusy. No, daj mi holo, a będę szczęśliwy. No, dziadostwo, dziadostwo na razie daję. Jest Tylo holo. No i ile to jest warte? Aż sprawdzę na szybko, ale 6 zł myślę. 17! Uuu, kurwa! Zajebiście! Ty to może tak stratny strasznie nie będę na tym openingu. Świetnie by było. Tylo zwykłe. No dobrze, że dropi to Tylo, bo ono zawsze jest drogie, bo tam Chińczyki to boostują do góry i bardzo dobrze. Face, ale zwykłe. W ogóle logo Face'a się zmieniło, jest dużo ładniejsze niż było. A nie tylko takie jednolite czerwone. No to uciekły mi te Virtusy, kurwa, pięknie. Gdyby zostały, byłoby koks. No dało parę tych holo, chwilę teraz poleci parę zwykłych, ale chyba lepszej jakości niż holo nie dropnąłem, chociaż nie, chyba nie było. To fajnie by też było jakby chociaż ta jedna złota, takie na podbustowanie sobie portfela. A, obok. Szkoda. Bo tamto to już by mi odrobiło parę kapsułek. Bodajże 20 zł teraz jest warte. Tylo kolejne. Ostatnia, ostatnia z tej partii. No i nie oddało niestety. Ale jeszcze zostało 12 kapsułek. I tutaj najdroższa jest Navi i Furia. To te dwie jakby dropały, byłoby sztos, byłby kozak. A szczególnie jakby złota, kurde, Navi to jest. To już marzenie by było. Furia zwykła. No niedobrze, niedobrze się zaczyna. I teraz już jest taka pasa tych zwykłych. Tak samo jak wcześniej jeszcze otwierałem, nie! Oj! To nie będzie dużo warte. Tamto to by było naprawdę świetny drop, ale no niestety.
Ajajaj. No na razie nie oddaję. Ale właśnie z tej partii wcześniej otwierałem te legendy i tak samo, same mi dropały zwykłe niebieskie. Otworzyłem sobie, jak już te kapsułki wyszły, tak z 10. No i mamy holo. One będą warte około 5 zł, mi się wydaje, ale to się jeszcze sprawdzi. Jest! Furia holo, super, świetnie! 20 zł. Jeszcze wam tu pokażę. Proszę bardzo, no teraz trochę spadło, ale ja patrzyłem gdzieś w tym momencie. I teraz na rynku za 18, a te gambity, no 3 zł, tak jak mówiłem, że 3-4 zł będzie warte i to prawda, ale naprawdę wspaniale te naklejki wyglądają, strasznie mi się podobają. To te remery to podjazdu do nich nie mają. O, i złota uciekła. Aj, mogli te ninja już by wypaść, byłoby lepiej. 4 ostatnie kapsułki. 4 ostatnie kapsułki. Niech coś dobrego wypadnie. Stój! Nie! Kurwa! Szkoda. Jak ja nie lubię, jak tak kurwa milimetry już zostaje odległości od... Albo przeleci ci, albo nie doleci. To naprawdę. Teraz już same zwykłe będą dropać. Ostatnia. Daj mi złotą Navi, proszę cię bardzo. Liquidy. No to to jest 3 złote. 3 albo 4. One się tak właśnie wahają. Ale ile tych holo nam wypadło? Raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 holo, a to jeszcze sobie sprawdzimy. Złotówka. O, tragedia. No to tak, mamy... Jesteśmy na pewno w stratni, ale to jest tak, tu było ile? 10 zł. Tu było liczmy 20, tu było 4, tu 15, 20, tu po dyszce. To jakieś 50 zł z tych holo mamy. Nie jest najgorzej, tak połowa się zwróciła. Ale no nawet nie połowa, mniejsza połowa jest. No ale zawsze na openingach to trzeba brać to pod uwagę. Mi nie oddało, ale no <clears throat> próbowałem. Tak to wygląda. O, zostało na jeszcze jedną kapsułkę. To może... Tak, zostało? Zostało. Co mi tak oddało? Nie, oddała mi tu furia, tutaj dwie. Ale ja celowałem Virtusy, kurde. Te weźmiemy. Dajmy im szansę ostatnią. Żeby już się do zera Wystrzelić. Gdzie ta kapsułka uciekła? Tu. Uff, teraz jest naprawdę ostatnia. I tutaj... O, leci. No i chuj. <clears throat> Dobra.